Tylko te trzy razy w tygodniu zrobić porządny trening. I nawet jak to ramię jest większe, to nie widać tam mięśni, tylko dużo tkanki tłuszczowej i mamy wrażenie, że w ogóle nie urośli. Jeżeli nie tyjesz, to znaczy, że atmosfera wakacyjna, ale myślę, że nie wszyscy wykorzystują właśnie ten okres, żeby wyjeżdżać. Niektórzy spośród Was być może zdecydowali się, że właśnie teraz zrobią formę życia, a raczej właśnie zaczną robić formę życia, bo dzisiejsze nagranie jest dla osób początkujących, początkujących, które co prawda nie chcą spalać tkanki tłuszczowej, tylko przede wszystkim koncentrować się na rozwoju masy mięśniowej. Zostaw łapkę do góry, zasubskrybuj ten kanał i jedziemy z dzisiejszym materiałem. O ile proces zdobywania masy mięśniowej nie jest ekspresowy, a raczej jest czasochłonny, to i tak w dzisiejszym krótkim materiale postaram się zaznaczyć najważniejsze rzeczy, którym trzeba poświęcać uwagę, jeżeli marzą nam się większe gabaryty, sylwetka bliższa kształtu litery V, większe barki, większe plecy, większa klata, łapa i nogi, tak, bo to będzie jeden z podpunktów, ćwiczymy całe ciało, po to, żeby być osobami umięśnionymi, ale też sprawnymi i proporcjonalnymi. Jeżeli chcesz zdobyć dodatkową masę mięśniową, przede wszystkim trenuj. Dokładnie tak. Prawdopodobnie jeszcze do dzisiaj rozgrywa się walka, co jest ważniejsze, dieta, trening czy regeneracja. Natomiast to właśnie trening jest takim fundamentem, który pociągnie za sobą konieczność regeneracji i tak samo zwiększy apetyt, żeby to, co zjemy, zamieniło się w mięśnie. Czyli trening jest absolutnym filarem, jeżeli chcemy tyć, ale nie chcemy tyć w tłuszcz. Nie wierzymy w bajki, że tłuszcz zamienia się w mięśnie, tylko jesteśmy w pełni świadomi, że mięśnie trzeba zbudować na podstawie bodźców, które pojawią się na siłowni lub w domu. I tutaj pierwsza ważna sprawa, nie jest niezbędny sprzęt. Sprzęt pomaga, sprzęt uczyni nam wszystko łatwiejsze, ale najważniejsze jest progresywne przeładowanie. Tłumacząc ten termin, chodzi o to, żeby nasze ciało regularnie było zaskakiwane nowymi bodźcami. Jeżeli taki trening się pojawi, będziemy mieć bodźce do tego, żeby mięśnie się zwiększały. Jeżeli trening będzie cały czas taki sam, będzie mało wymagający, nie będziemy zwiększać poziomu trudności, nieważne czy mamy siłownię, nieważne czy mamy najlepszy sprzęt, po prostu nie zdobędziemy dodatkowej masy mięśniowej, a masę będziemy utrzymywać. Więc musisz przede wszystkim regularnie trenować w sposób wymagający. Jeżeli jesteś osobą początkującą, jeżeli jesteś osobą szczupłą, to uwaga, wyłącznie trzy sesje treningowe już wystarczą, żeby popchnąć zmiany w obrębie Twojego ciała do przodu. Na pierwszy rzut oka oczywiście może się wydawać, będę trenować codziennie, mam teraz dużo energii, jednak taka strategia nie jest jednoznacznie zła, ale często prowadzi do tego, że nam się nudzi, zanim zobaczymy pierwsze efekty, czyli żeby efekty były współmierne do włożonego wysiłku, warto nie zasypywać się codziennie bodźcami, tylko te trzy razy w tygodniu zrobić porządny trening. Nie codziennie ćwiczyć na pół gwizdka, tylko właśnie robić taki trening, po którym jesteśmy faktycznie zmęczeni i jeżeli chcielibyśmy się już następnego dnia wybrać na trening siłowy, to prawdopodobnie przynajmniej jedna nasza grupa mięśniowa powinna być obolała. Szczególnie na początkowym etapie, Później ramię w ramię z regeneracją, z dietą, wszelkie tak zwane zakwasy znikną, bolałość mięśniowa będzie występować, ale nie będzie aż tak dotkliwa. Natomiast trzeba trenować. Mięśnie nie zrobią się z samej diety, mięśnie zrobią się z diety popartej tym, że pojawiły się bodźce związane z tym, że nasze ciało się zorientowało. Jest za ciężko, dlatego też potrzebujemy lepszego aparatu ruchu, większego mięśnia, sprawniejszego mięśnia, żeby znowu na przykład za dwa dni można wykonać konkretną pracę. Przykładowy program treningowy dla osób początkujących znajduje się tutaj na kanale, jednak jak właśnie zaczęliśmy na początku, nie samym treningiem człowiek żyje. Jeżeli trenujemy, pojawiają się bodźce i żeby te bodźce mogły się zmaterializować, no to tutaj przyda się dieta. Dieta na masę to nie przejadanie się jak zwierzę. No chyba że celem jest właśnie masa tłuszczowa. Dieta na masę to jedzenie w odżywczy sposób, przynajmniej przewaga tej diety. Przewaga tej diety powinny to być produkty wartościowe. Nie chodzi tutaj tylko o białko. Białko jest istotne. Z białka zbudują nam się mięśnie. Jednak samo białko nie wystarczy. Musi też pojawić się energia, która nie dość, że umożliwi, żeby te wszystkie procesy budulcowe zachodziły bez zarzutów, to co więcej, energia, która da nam siłę, żeby robić wystarczająco wymagające treningi. Jeżeli jemy więcej, mamy więcej energii, żeby ciężej trenować, czyli robić to, co jest najważniejsze w kontekście rozwijania masy mięśniowej. Dosyć częsty błąd osób początkujących sprowadza się do tego albo, że dieta nie istnieje, albo, że dieta to jest po prostu jedzenie dużo i mięśnie co prawda rosną, ale też ramię w ramię pojawia się dużo tkanki tłuszczowej i nawet jak to ramię jest większe, to nie widać tam mięśni, tylko dużo tkanki tłuszczowej i mamy wrażenie, że w ogóle nie urośliśmy, pomimo że mięsień faktycznie się zwiększył, ale optycznie kiepsko to wygląda, no bo zwiększył też się brzuch, proporcja dalej jak była kiepska, no to taka pozostaje, czyli jemy więcej. Nie dwie kanapeczki, ale też od razu nie szedłbym właśnie w kierunku krytykowania kanapeczek. Kanapki są spoko, kanapki mogą być bardzo dobrym wyjściem, natomiast warto bilansować swoją dietę. Białko, węglowodany, tłuszcze po to, żeby z białka budować mięśnie, po to, żeby z węglowodanów i tłuszczów robić świetne zaplecze do tego, żeby mieć energię na trening, czyli nie jemy zbyt mało i dodatkowo, żeby nasze hormony działały bez zarzutu. Hormony również będą związane z trzecim ważnym aspektem tego, jeżeli chcemy tyć w mięśnie, czyli musimy się wysypiać. I tutaj możecie zapytać, czy suplementy, jeżeli jesteśmy na początkowym etapie, będą użyteczne. Użyteczne będą jak najbardziej, ale nie są podstawą. Podstawą jest to wszystko, o czym wspomniałem wcześniej. Jeżeli jakikolwiek suplement wspiera ciężki trening, odżywczość naszej diety lub to, że będziemy się wysypiać, jak najbardziej ma uzasadnienie. Jeżeli ktoś nas kusi, że suplement zrobi robotę za nas, no to prawdopodobnie nas okłamuje. Kreatyna usprawnia osiągi treningowe. Lepsze osiągi treningowe, no to wtedy ciężej ćwiczymy, mamy lepsze bodźce. Ale spożywanie samej kreatyny w nadziei, że my będziemy zyskiwać mięśnie z powietrza, to po prostu nie działa, to tak nie funkcjonuje. Dieta, trening, regeneracja, do znudzenia, nie przetrenowywać się, trenować całe ciało, jeść więcej niż wynosi nasze zapotrzebowanie, a nie więcej niż na przykład Jedzą nasi znajomi w nadziei, że okej, przecież jem więcej niż inni, dlaczego nie tyję? Nie, prawdopodobnie nawet jak jesz więcej niż swoi znajomi, to jeszcze nie jest to jednoznaczne, że jesz więcej niż wynosi twoje zapotrzebowanie energetyczne, niż po prostu spalasz. Jeżeli nie tyjesz, to znaczy, że jesz za mało lub za słabo trenujesz, lub za słabo się regenerujesz, lub należysz do absolutnego marginesu społeczeństwa, do osób, które mają faktycznie duże trudności na polu hormonalnym do tego, żeby zdobywać dodatkową masę mięśniową. Jednak prawdopodobnie, nawet jak masz słabsze predyspozycje do rozwoju masy mięśniowej, i tak to wszystko jest realne, jeżeli zmienisz swój styl życia na rzecz tego, żeby wpleść treningi, które są męczące, jeść więcej, ale w odżywczy sposób. To wszystko oczywiście po raz kolejny powtórzone podstawy, natomiast właśnie od podstaw się zaczyna, od fundamentów się zaczyna, tak samo w treningu, tak samo w diecie, podstawy są najważniejsze, a potem to wszystko e, można sobie trochę skomplikować albo przynajmniej poznać niuanse, które właśnie mogą zdecydować o tym, żeby szybciej rozwijać masę mięśniową, ale nie można zaniedbywać tego, co najważniejsze. Na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać, jaki Wam teraz przyświeca cel treningowy, czy w ogóle przyświeca Wam jakiś cel treningowy w miesiącu, jakim jest sierpień. Do zobaczenia w kolejnych nagraniach. Do usłyszenia. Cześć!